Nie mówcie skibidi toilet, jeżeli jesteście sami w domu. Podesłaliście mi to i Karol, zobacz, co tam się dzieje. No to patrz. Jest czarna, sztormowa noc. Coś o grze? Dreader jest krótką grą myszkolabiryntową z elementami skibidi toilet. Co? To może być straszne, także już teraz zostawcie łapeczkę w górę, jak znacie skibidi toilet i lecimy. Pokaż mnie ten horror. Ze mną horrory nie są straszne. Lecimy. Run game, czyli odpal grę. Wczytywanie na samym początku, czyli spokojne wczytywanie, prawda? Pokaż grę. Wiadomość przyszła. Halo? Halo? Nic nie słyszę. O, teraz słyszę. Gra zawiera światła, latarki i inne różne rzeczy, które mogą wzbudzić fotosensywistyczną epilepsję. Trzeba uważać i grać ostrożnie, no ale dobra. Łamane przez Proceed, zaczynamy. Dostęp. Maze. Wymaga twojego akcesu do wizualnego korteksu, czyli do wizualnego wiru, który ma połączenia z synapsami. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Gdzie jest skibidi toilet? Czy to jest to wejście do toalety? Dzień dobry. Witamy w labiryncie. Najlepsza przygoda na ciebie czeka. <laughs> Labirynt srania! <laughs> Nie wiem, co to jest za labirynt, ale sprawdźmy to. Łamane przez Enter, wejdźmy. O kurde, wiem, o co chodzi. O nie! O nie, wiem, o co chodzi. Była kiedyś taka straszna gra, gdzie szedłeś po takim labiryncie i nagle w pewnym momencie wyskakiwała ci na mordę taka straszna, piękna pani, która no darła się. Descent. <coughs> Szaleństwo. Nie mam napoju. To będzie ciężka gra. Powoli po schodach do kibla skibidi. Jakie głośniki tutaj po lewej i po prawej stronie. Stare głośniki, jest i klawiatura Enter. Dobra, wchodzimy powoli. Powoli. Idąc labiryntem, nie zapominajmy o tym, że gra polega na tym, że nie można mówić skibidi, kiedy zostajemy sami w domu. Jeszcze w dół! Do descent, do szaleństwa. Enter. O kurde. O kurde, ale łatwe. O! Ale łatwe mówię. <laughs> Ale descent. Łatwiutkie. Tej toalety tu nie ma, prawda? Czy jesteś sam? Czy potwór skibidi toilet już do mnie przyszedł? Czy my jesteśmy kamerystą? O co tutaj chodzi? W sensie kameramenem, nieważne. Kamerystą w tych czasach, no nie. Słowo do wycięcia, cenzura. Czy jesteś sam? Of course. No powiedzmy, że jestem sam. Dwa razy musiałem odpowiedzieć. A jakbym odpowiedział, że nie? Gdzie jest skibidi toilet? Tu miał być ziomek, który... A, przecież... Jezus Maria, tu trzeba idealnie... O, można lewą i prawą klikać. Zobaczcie, jak ta myszka chodzi. To jest w ogóle jeszcze myszka na kul... Kurde, bardzo niedobrze. Słyszę wiatr na dworze. I to nie jest dobry symptom. <laughs> Dobra oznaka, nie śmiej się, Karol.
Halo? Złaź w dół. Descent. W sensie idź na dół. Enter. Wchodź tu. Normalnie po... Oj, to będzie długi labirynt Muszę wrócić. Ło, i te końcówki wyglądają jak Lego. A jakbym wszedł tu? Mogę! I nic się nie dzieje! <laughs> I nic się nie dzieje. Schodzimy. Ile trwa droga do tego kibla? Nic za tobą nie ma. Ty mnie tu nie zagaduj! Nie stresuj mnie. Descent. Mogę zejść w dół albo przycisk zawróć. A sprawdźmy to z ciekawości, tylko żeby żadna brzydka pani albo skibidi toilet gościu. Turn around, odwróć się. Nikogo tu nie ma. Naprawdę za tobą! Nie, nie, nie odwracam się. O, to mi się... A! To mi się podoba. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Bang, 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 bang. Ej, to w grze było! Ej! Bez takich! Dźwięk pukania, kuźwa! Przecież mogłem się domyślić. No nie mam takich drewnianych, ogromnych drzwi. To był jak w Amnezji. Kojarzycie taką grę Amnezja The Dark Descent Mroczny Obłęd? To tam było takie pukanie. Gdzie schodzę w dół jeszcze tylko dwa piętra. Gdzie jest Skibidi Toilet Man, nie? Niesamowite. Wejście! Tu mogę... No tam się nie da. Dobra, unlock. Muszę dostać się do unlocka, żeby odblokować klucz, który doprowadzi mnie prawdopodobnie tam. Dziękuję. Oj, powrót. Nie będzie taki prosty. Nie będzie taki... Jest bardzo prosty. O Jezu, jakie to było łatwe. To jest najdłuższa droga do kibla, w jakiej byłem, nie? W sensie... O. O, to... O, te rozwiązania mi się podobają. O nie. O, nie odwrócę się. A! O, nie odwrócę się. Czy to będzie jeszcze raz? Otwierające się drzwi? Nie, drzwi już się nie otwierają. Mądrze to zrobili. Skibidi toil... Ktoś zamknął drzwi. Odwróć się. <laughs> To dobra. Ale mnie trollował. Albo siedział przy obrazie. A teraz już mi siedzi pewnie na kolanach. To jest <laughs> najgorzej. Proceed, ferry. Czy można dmuchać w łódź?
O, dzięki. O nie, łódź odpływa! Całkiem ciekawe. To jest najdziwniejszy labirynt, w jakim byłem. Dawaj powoli, ferry. Płyń z tą łodzią. Okej, a do góry? Będzie trasa do góry. O, jest trasa do góry. Oh yeah. Widzi nas. Widzi nas. Kto? Ten typ? Czy on mi siedzi na kolanach? Mogę iść dalej. O. Co to? O, co to za kości? Czy to były jakieś flary? Czemu gościu ma odpalonego zielonego leda? Ej, w sumie u mnie też jest odpalony zielony led. To nie było zamierzone. Oj, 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 oj. Halo? A co to jest? Kuźwa. To jest jakieś biurko, proszę państwa. Proceed. Idę dalej. Idę dalej w ten korytarz. Nie przejmuj się. To jest jakiś ziomek siedzący na krześle. To jest ten skibidi toilet? Nie, kuźwa, to jestem ja grający w labirynt! Odwróć się, typie! Odwróć się. Idę dalej. Idź dalej w korytarz ciemny z flarami, z knagami. Co tam leży? No przecież to jestem ja siedzący przed kompem, nie? On jest za mną. O, fucking o, mata. O! Przepraszam. Oj, powoli. Oj, powoli. Oj, powoli. On do mnie idzie, prawda? On się kuźwa... Oj! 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 Oj nie! Oj nie! Oj! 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 I szybciej! O, motherfucker! O nie! Skibidi Toilet Man za nami! O! Powoli! Przyspiesz! Nie! Nie! Nic za tobą nie ma, złaź w dół. Odwróć się. On nas... Oj tak. Uuu, to jest To nasz fucker! Tam jakiś typ stoi na głośniku. Jak się spociłem! Boże, kurde Boże. A! W taką grę... Oj, bo, oj, oj, nie troluj mnie. O! Nie A! Chcę iść dalej. Powoli. Powoli. Aha. O, tego przejścia mi nie przerwiesz. Biegnij korytarzem. Of course. Dlaczego zwalniasz? To jest Skibidi Toilet Man?
O, wejdź tu. O, ta strzałka! Ona jest jakaś hakerska! Hakerska! A jak dam się złapać? Nie wiem, czy chcę się dać złapać. Dam się złapać. O nie! O nie! Dam się złapać drugi raz. O nie! Trzeci to już maks. O nie! Czwarty! Dobra, nic się nie dzieje. Możemy iść do wyjścia spokojnie. Escape. Hashtag escape. W sensie łamane przez escape. Gdzie jest wyjście od Skibidi Toiletmana? O! O, ej, ale takie... Co to za tribal? Co to za... Idź dalej. Nie będę ryzykował. Co to za tribale? Wejdź. Killef. Można go zabić. Killefa? Kill Skibidi Toiletmana? Oh yeah. O! Zatłukłem go. Zabiłem go na śmierć. Co jest? Jak w Amandzie wychodzi? To jest kameraman. O! O! To nie był Skibidi Toilet. To był kameraman zdecydowanie. It was a cameraman. Mhm. Podpiął mnie jak w Matrixie. Co to za odliczanie do trzech? Halo. Gdzie ja jestem? Przed kompem, prawda? Obudzę się przed kompem. Mhm. Czy mogę wyjść na dwór? Koniec? No nie! No nie! Miałem dużo większe oczekiwania względem tej gry ze Skibidi Toilet Manem. A to nie był nawet Skibidi Toilet Man, tylko chłop na końcu okazał się być kameramenem. Bez kitu. Zastanawiało was kiedyś, gdzie postacie w 60 Seconds <laughs> robią kupę? Ja wiem, że to jest gruba rozkmina, ale chciałbym zrobić o tym odcinek osobny. Ale czy ja tu mogę jeszcze coś... W sensie... O nie!